Cześć, witajcie w kolejnym, trzecim już epizodzie z serii Wykaż, że, udowodnij, że. Tym razem mamy zadanie z geometrii. Następujące. Wykaż, że odcinek łączący środki podstaw trapezu dzieli go na dwie figury o równych polach. Ok, zaczynajmy. Czyli zróbmy sobie duży rysunek. Czyli pamiętamy, że trapez to jest taki czworokąt, który ma minimum jedną parę boków równoległych do siebie, tak? To narysujmy taki typowy trapez. Tak, tak, tak. Oczywiście to jest szkic, więc nie musi być idealnie od linijki. Ma to nam tylko zobrazować sytuację. Ok, to zobaczmy. Wykaż, że odcinek łączący środki podstaw trapezu dzieli go na dwie figury o równych polach. To przykładowo mamy środek gdzieś tutaj i na przykład powiedzmy tutaj. Czyli ten odcinek dzielący, no to będzie ten. Tak. Trochę mi się tutaj. Ok. I zobaczcie, podpiszmy. Tak, czyli mamy jakiś trapez A, B, C, D. Tak. I przykładowo tak. Mieliśmy na początku tutaj jakąś podstawę A. Tutaj jakąś podstawę B. No nie? Więc tutaj mamy 1 druga A, 1 druga A. Tak, czyli tutaj nastąpił podział. Powiedzmy tu oznaczmy te punkty E i F. I zobaczcie, wysokość tego trapezu zawsze będzie teraz jakieś H. Tak, bo tu niezależnie wszędzie mamy H. No i zobaczcie, dlaczego te dane akurat przedstawiam? No bo pole trapezu to jest, jak dobrze wiemy, suma podstaw, czyli A plus B razy wysokość i to wszystko podzielone przez 2. I teraz zobaczcie, musimy wykazać, że jakieś powiedzmy pole 1, czyli pole tej, pole pierwszej połówki trapezu, tak, to się równa pole drugiej połówki trapezu. Tak, musimy to wykazać, czyli wykaż, że P1 to się równa P2. No i widzimy, że tak naprawdę ta czerwona linia, tak, łącząca środki poszczególnych tutaj boków, podzieliła nam znowu na dwa trapezy ten trapez, tak? Więc policzmy powiedzmy poszczególne tutaj pola. P1 to się równa, tak? Niezależnie jakbyśmy liczyli trapez. No to tak. Tutaj oczywiście mamy tak, 1 druga B, I tutaj mamy też 1 druga B, tak? Odtąd dotąd 1 druga B, odtąd dotąd 1 druga B i tutaj całe B, tak? Czyli tak, suma tego i tego. No dobra, no to 1 druga A plus 1 druga B. Wysokość jest zawsze tutaj w tych trapezach ta sama H. Tak, niezależnie tutaj ta odległość od tych podstaw jest ta sama. Podzielić przez 2. Pole 2 to się równa. I teraz niezależnie liczymy kalkulację, tak? No znowu tutaj mamy 1 druga B, a tutaj mamy 1 druga A, czyli suma tych podstaw. Jaka wysokość? No zauważamy, że nadal jest ta sama wysokość, czyli razy H. No i wzór to się nie zmienił przez 2. I słuchajcie, no tutaj widzimy jasno, że i zarówno P1, i zarówno P2 to jest ta sama kalkulacja, tak? Bo idealnie tutaj podzieliliśmy te podstawy na pół, tak? Więc jakby do sumy podstaw wchodzą te same składniki i możemy stwierdzić tak naprawdę, jak tu dobrze na przykład zastopujecie klatkę i porównacie to i P1, i P2, no to jest ta sama kalkulacja, czyli P1 równa się P2, co należało dowieść. Ok, dziękuję za ten epizod. Jeżeli macie jakieś pytania, to zapraszam do komentarzy. Jeżeli macie propozycje zadań typu wykaż, że, pokaż, że, udowodnij, że, to też napiszcie propozycję. Dziękuję bardzo.